I tu jest największa niespodzianka dzisiejszego, dzisiejszego słowa, dzisiejszej Ewangelii. Dlatego, że Jezus z tamtym człowiekiem i być może dzisiejszego wieczoru także z nami, umówił się na ustalenie, kto jest moim bliźnim. I my zwykle, kiedy się pytamy o bliźniego, to pytamy się w kontekście, co ja mam zrobić dla drugiego człowieka. Jakie są moje zobowiązania. Do czego mnie przymusza fakt, że ja mam bliźniego, bo bliźni w Piśmie Świętym plezjos, czy po hebrajsku rea, znaczy nie ten, kogo sobie wymyśliłeś, nie ten, kogo sobie wyśniłeś, tylko ten, który jest ci postawiony przed nosem, który jest twoim, w twoim najbliższym otoczeniu, który czasami cuchnie, który czasami ma niezdrowe poglądy, który czasami jest nie do zniesienia, nawet sposób trzymania łyżeczki, nieraz mi mówią małżonkowie. Po wielu latach może doprowadzać współmałżonka do furii. Tak samo jak i sposób tłumaczenia się, dlaczego sobie przerywamy w pół zdania, bo już wiemy, znamy na pamięć refreny, którymi się posługujemy. Już wiem, czego się po tobie spodziewać. Już wiem, jaką mi history- historyjkę kolejną zapodasz. Dlatego już nie mam ochoty tego słuchać.